W piątek osiemnastego lipca wita Państwa Malwina Muzyczka. Zapraszam na magazyn miejski. A o czym dzisiaj powiemy? Sezon turystyczny trwa. Eurofolk dwa tysiące czternaście. Leśmian po angielsku. Trwa sezon turystyczny. Zobaczmy, co w Zamościu najbardziej przyciąga turystów. Niewątpliwie w Zamościu najbardziej przyciąga turystów Stare Miasto i trasy podziemne. Co roku zamojska Starówka o tej porze roku tętni życiem.
Realizowane zwiedzania miasta o godzinie jedenastej i czternastej dla osób indywidualnych oraz organizujemy zwiedzanie miasta spacerkiem po Zamościu dla turystów indywidualnych o każdej pełnej godzinie i w tym wariancie również są planowane wejścia na trasę podziemną w oficynie ratusza oraz trasa podziemna w Bastionie Siódmym.
Kolejnymi miejscami, które są najchętniej odwiedzane przez turystów, są synagoga, Muzeum Zamojskie, Ogród Zoologiczny. Dodatkową atrakcją co roku są wydarzenia kulturalne.
Wydarzenia kulturalne również przyciągają turystów do Zamościa. Turyści, którzy dzwonią wcześniej, planują przyjazd do Zamościa i na Roztocze, bardzo często pytają o to, co dzieje się w danym momencie w Zamościu. Wcześniej było to lato teatralne, w chwili obecnej Eurofolk Festival.
Turyści, a także miejscowi coraz chętniej korzystają z zamojskiej karty turysty. Ci, którzy ją zakupią, wejdą bez biletów do Muzeum Zamojskiego, Ogrodu Zoologicznego oraz na wybrane obiekty fortyfikacyjne, czyli trasę podziemną i trasy widokowe Bastionu Siódmego. Oprócz wstępu do obiektów turystycznych Zamojska Karta Turysty oferuje także pakiet zniżek oferowanych przez kilkudziesięciu partnerów karty, czyli zamojskie restauracje, hotele, punkty handlowe i usługowe, specjalnie w tym celu oznakowane. W tym roku Karta Turysty obowiązuje od dwudziestego szóstego kwietnia do dziewiętnastego października. W Zamościu trwa trzynasty Międzynarodowy Festiwal Folklorystyczny Eurofolk dwa tysiące czternaście. Mieszkańcy Zamościa, a także turyści mogą podziwiać występy zespołów z całego świata. W ramach trzynastego Międzynarodowego Festiwalu Folklorystycznego Eurofolk na scenie prezentują się zespoły z Białorusi, Chile, Ghany, Macedonii, Meksyku, Mołdawii, Rumunii i Tajwanu oraz zespół pieśni i tańca Zamojszczyzna z Z D K. Tradycyjnie wszystkie zespoły drugiego dnia przeszły ulicami Zamościa, co było początkiem uroczystego otwarcia festiwalu. Po koncertach publiczność mogła zatańczyć razem z członkami zespołu, a dzięki temu poczuć atmosferę danego kraju. Międzynarodowy Festiwal Folklorystyczny zakończy się w niedzielę dwudziestego lipca. Oprócz występów w trakcie trwania festiwalu odbywa się kiermasz sztuki ludowej. Szczegółowy program kolejnych dni koncertu znajduje się na stronie internetowej Zamojskiego Domu Kultury oraz na stronie internetowej Zespołu Pieśni i Tańca Zamojszczyzna.
Leśmianowe światy w Nowym Jorku i Zamościu to tytuł spotkania, które odbyło się wczoraj w Szkole Życia. Marian Polak-Chlabicz, autor przekładów poezji Bolesława Leśmiana na angielski, był gościem klubu Księgarnia Szkoła Życia. Polak-Chlabicz dokonał prezentacji fragmentów tłumaczeń w zestawieniu z oryginałami najbardziej nieprzekładalnymi. Opowiedział o metodach, którymi się posłużył.
Stanowią orzech, bardzo trudny orzech do zgryzienia. No jeden z największych polskich aktualnie żyjących tłumaczy powiedział, że Leśmian to koszmar tłumacza i to jest prawda. Jest, nawet jest uważany powszechnie za um, autora nieprzetłumaczalnego. Domyślam się nawet dlaczego, prawda? Ze względu na tak zwane leśmianizmy, czyli neologizmy i struktury językowe charakterystyczne tylko i wyłącznie dla Leśmiana.
W ciągu ostatnich kilku lat Polak-Chlabicz dokonał pionierskiego literackiego przekładu poezji Bolesława Leśmiana na angielski. W roku dwa tysiące jedenastym ukazał się pierwszy tomik tych tłumaczeń. W tym samym czasie został też przetłumaczony, tym razem z hiszpańskiego na polski, cykl dwadzieścia wierszy miłosnych i jedna pieśń rozpaczy Pabla Nerudy.
Tą pierwszą linią, że tak powiem, osób zainteresowanych, zainteresowanych byli Polonusi, więc, ale tak się składa, że oczywiście oni też władają często językiem angielskim, w mniejszym lub większym stopniu są dwujęzyczni i powiem Państwu szczerze, że to nawet jest plus w takim wypadku, dlatego że oni są w stanie ocenić bardziej, ponieważ znając oryginał wiedzą, na ile, ten, na ile tłumaczenie jest zgodne z oryginałem. E, oczywiście zdarzało się, że na takich spotkaniach byli, była znaczna część Amerykanów, albo na przykład prawie tylko Amerykanie i wówczas bardzo mnie interesowało, jak oni zareagują na no, język inny, jednak te wiersze są napisane językiem innym niż typowy angielski, czyli właśnie jest w nich dość dużo archaizmów. Są neologizmy, które ja utworzyłem, oczywiście w duchu leśmianowskim.
Polak-Chlabicz aktualnie pracuje nad przekładami kolejnych utworów poetyckich Leśmiana, tłumaczeniem Edgara Allana Poe z angielskiego na polski oraz jeszcze kilkoma innymi projektami. Na dziś to wszystkie informacje. Dziękuję za uwagę i życzę udanego weekendu. Do zobaczenia.